Bycie fanem Immersive Simów potrafi być frustrującym doświadczeniem. Gier z tego worka jest stosunkowo niewiele, ukazują się może raz na kilka lat, a profesjonalne, wysokobudżetowe studia zajmujące się ich produkcją mają tendencję do bankrutowania za każdym razem, gdy ktoś kichnie. I jasne, gdy już ukaże się coś poważniejszego z tego worka, to na 99% będzie to produkcja wrzucana na listę najlepszych gier wszechczasów, ale gdy już człowiek pozalicza te wszystkie Deus Exy, System Shocki, Thiefy i Dishonoredy, których summa summarum nie ma aż tak znowu wiele, zaczyna się skrobanie łyżką po dnie. To właśnie w ramach takiego skrobania odnalazłem Corpus Edax, fantastyczno-naukowy thriller będący miksem RPG, skradanki, platformówki i pięścianki? Nie, to nie brzmi odpowiednio. W każdym razie rzecz jest dość interesująca nie tylko z uwagi na elastyczną strukturę rozgrywkową, ale również dlatego, bo to kolejny przypadek stosunkowo dużej, stosunkowo rozbudowanej produkcji, stworzonej niemal wyłącznie przez jedną i tylko jedną osobę, brazylijskiego game deva nazwiskiem Luis Bento. Jak już kiedyś wspomniałem, bardzo lubię tego typu gry. Nawet jeśli nie są dopracowane, a zazwyczaj nie są i Corpus Edax nie jest tu wyjątkiem, to zawsze stanowią szalenie interesujące wejrzenie we wrażliwość, fascynację i zainteresowania jakiejś osoby. Ale zacznijmy od początku. Akcja gry przenosi nas na tytułową planetę, na którą ludzkość ewakuowała się po tym, jak udało nam się w końcu doszczętnie i nieodwracalnie zrujnować Ziemię. Wcielamy się w postać wybudzoną właśnie z hibernacji. Możemy wybrać sobie jej płeć, wiek i bazowe statystyki, która wcielona zostaje do życia na tym nowym, niespecjalnie wspaniałym świecie. Ponieważ Corpus Edax nie jest planetą nadającą się do zamieszkania przez istoty ludzkie, wszyscy mieszkańcy stworzeni są w wybudowanej na powierzchni megastrukturze, na której panują korupcja, przemoc i rozwarstwienie społeczne. Nasza postać wskutek mocno naciąganych okoliczności zyskuje listę nazwisk grupy trzymającej władzę w tym megapolis oraz adres lokalnego ruchu oporu, do którego dołączamy po pierwszych kilku kwadransach gry. I to w zasadzie tyle. Gra ma kilka zwrotów akcji po drodze, ale jej fabuła jest bardzo minimalistyczna i toczy się w przewidywalnym kierunku oraz w przewidywalny sposób. Corpus Edax silnie inspirowany jest pierwszym Deus Exem. W obu grach mamy stosunkowo liniową fabułę, która przepycha nas przez szereg otwartych map, na których możemy robić, co nam się żywnie podoba, by zaliczyć wyznaczone nam zadanie. Kluczową różnicą jest fakt, że o ile Deus Ex dostarczał nam zróżnicowany arsenał zarówno broni palnej, jak i białej, o tyle w Corpus Edax nigdy nie dostajemy do rąk broni innej niż zaimprowizowana. Do dyspozycji mamy natomiast własne pięści i nogi, których możemy używać w wyjątkowo brutalnych starciach kontaktowych. Gra ma rozbudowany system walki wręcz, oparty na kombinacjach ciosów i uderzeń, unikach oraz blokach. Przypomina mi to trochę ucieczkę z Butcher Bay, w której Riddick operował podobnym systemem walki, ale tam miał on mimo wszystko nieco więcej szlifu. System ten jest wyjątkowo ambitny. Oparty jest na kolizji obiektów, w tym wypadku ciała naszej postaci z ciałami przeciwników. Nawet w idealnych okolicznościach zoptymalizowanie takiego systemu byłoby sporym wyzwaniem. W sytuacji, gdy próbuje zrobić to samodzielny półprofesjonalista dysponujący zerowym budżetem, rezultatem jest ambitna katastrofa.
Czasami w walkach 1 na 1, gdy gra zachowuje się mniej więcej stabilnie, wypada to całkiem nieźle. Przeciwnicy przewracają się, wpadają na interaktywne obiekty, kontratakują i stanowią ciekawe, uczciwe wyzwanie. Najczęściej jednak sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Gra ma problemy z prawidłową detekcją kolizji obiektów, a bójki zmieniają się wówczas w chaos splątanych kończyn i przenikających się modeli. Co więcej, przeciwnicy czasami przypadkowo ranią w takich starciach siebie nawzajem, co może doprowadzić do zabawnej sytuacji, w której grupka pracowników ochrony zaczyna okładać się pięściami między sobą, bo ich sztuczna inteligencja kompletnie zgłupiała. Dlatego w takich sytuacjach najlepiej trzymać przeciwników na dystans, znaleźć jakąś prowizoryczną broń w postaci krzesła, gazrurki albo młotka i w ten sposób zyskać przewagę. Ponieważ obrażenia przeliczane są kolizyjnie, rzucenie w przeciwnika koszem na śmieci, opuszczenie mu na głowę beczki albo przywalenie kijem od szczotki potrafią sprawić się znacznie lepiej niż cokolwiek chaotyczne wymachiwanie pięściami. I tu Corpus Edax naprawdę błyszczy. Gra dostarcza dostatecznie wiele tego typu prowizorycznego oręża oraz elementów interaktywnych, by taki styl zabawy rodem z filmów z Jackiem Chanem był angażujący i bardzo przyjemny. Oczywiście nadal są z nim olbrzymie problemy, ale w tym przypadku są to problemy rodzaju tych z gier Bethesdy. Zabawnych, ale niespecjalnie przeszkadzających w cieszeniu się grą bugów. Przynajmniej do momentu, w którym odkryjemy, że niesienie przed sobą ciała zabitej albo nieprzytomnej postaci niezależnej jest idealnym sposobem na poradzenie sobie z każdym napotkanym po drodze przeciwnikiem, bo gra opiera system obrażeń na kolizji obiektów, a niesione ciała mają zepsute ragdole, więc każde z nich jest nieustannym generatorem kolizji, a więc i obrażeń. Trywializuje to właściwie każdą walkę i generalnie całą grę. Oczywiście walka, jak w większości porządnych immersive simów, nigdy nie jest koniecznością, bo opcji mamy pod dostatkiem. Skradanie i akrobatyka są na tyle dobrze wykonane, by były racjonalną alternatywą dla walki, a architektura poziomów jest na tyle przemyślana, by komplementowała te mechaniki. Poza tym mamy też grzebanie wytrychami w zamkach i hakowanie z dedykowanymi obu tym aktywnościom minigierkami. I drzewka dialogowe z umiejętnościami społecznymi, za pomocą których możemy odblokowywać dodatkowe opcje. Oraz system reputacji, który wpływa na to, jak nasza postać postrzegana jest przez poszczególne frakcje egzystujące w Megapolis. A zatem Corpus Edax wydaje się bardzo rozbudowaną i zróżnicowaną produkcją, prawda? Cóż, prawda, ale niestety prawda niepełna. Nie ma wątpliwości, że rzecz jest bardzo imponująca, jeśli weźmie się pod uwagę fakt, że gra jest dziełem jednej osoby, ale niestety Corpus Edax ma wszystkie wady właściwe tego typu projektom. Gra jest bowiem straszliwym, przerażającym wręcz bałaganem. Każda mechanika, którą właśnie wymieniłem, hakowanie, skradanie, otwieranie zamków, jest w jakiś sposób niedopracowana. Hakowanie jest na przykład minigierką, w której musimy sparować wszystkie cyfry, zanim zaniknie ekran. Cyfr jest dużo, tło dezorientujące, a czasu za mało, nawet po rozwinięciu drzewka technologicznego. Otwieranie zamków jest natomiast zabawą w ciepło-zimno, które stanowi wyzwanie jedynie dla cierpliwości gracza. W dodatku możliwe do otworzenia w ten sposób zamki właściwie znikają w drugiej połowie gry, tak jakby twórca z czasem zapomniał o tej mechanice, co sprawia, że rozwój umiejętności włamywania po pewnym czasie traci sens.
Z kolei system perswazji w dialogach jest szczątkowy. Same dialogi niespecjalnie dobrze napisane, a umiejętności społeczne przydają się co najwyżej kilka razy. Corpus Edax ewidentnie był grą zoptymalizowaną pod walkę i eksplorację przestrzeni za pomocą akrobatyki, więc jedyną sensowną strategią jest inwestowanie punktów umiejętności w siłę i zręczność, czy też odpowiedniki tych cech. Ale skoro już twórca gry uznał, że chce zamieścić w niej alternatywne sposoby na radzenie sobie z kolejnymi wyzwaniami, dobrze by było, gdyby włożył w nie nieco więcej wysiłku i pomyślunku. Poszczególne poziomy też nie są jakoś specjalnie interesujące. Większość z nich posiada pewien akceptowalny poziom otwartości, w tym sensie, że niektóre drzwi da się ominąć za pomocą systemu wentylacji, a na niektóre struktury wspiąć się na więcej niż jeden sposób, a eksploracja od czasu do czasu nagradzana jest odnalezieniem jakiegoś bonusu lub skrytki. Z drugiej strony na niektórych poziomach pojawiają się puste, nużące, nieprzemyślane przestrzenie. Wielkie klatki schodowe, długie kładki lub mosty albo puste korytarze, które nie są zagospodarowane w jakikolwiek interesujący sposób i służą jedynie jako zapychacz. Corpus Edax jest też grą dość brzydką i to nie brzydką w ten ciekawy, prowokujący albo eksperymentalny sposób. Gra posklejana jest z prostych asetów i niedopracowanych, niepasujących do siebie tekstur. Od czasu do czasu trafia się jakiś ciekawszy element krajobrazu, a gra intensywnym światłem nadaje temu wszystkiemu interesującego, lekko sennego klimatu, ale generalnie nie winiłbym nikogo, kto porzuciłby Corpus Edax z powodu tego, w jaki sposób prezentuje się on graficznie. To z kolei jest o tyle bolesne, że twórca gry ewidentnie miał całkiem nieźle przemyślaną wizję świata przedstawionego i próbował tę wizję przekuć w spójne, rozbudowane uniwersum. Niestety z uwagi na rozdmuchane ambicje całość przypomina zaledwie szkic albo pierwszą wersję scenariusza, gdzie wciąż jest jeszcze bardzo wiele dziur, niedopracowanych wątków albo niezbyt dobrze wyrażonych postaci. Najgorsze są jednak bugi. Technicznie Corpus Edax jest katastrofą. W chwili, gdy przechodziłem grę po raz pierwszy, dosłownie nie dało się jej ukończyć, ponieważ twórca zaimplementował w niej właśnie łatkę naprawiającą dźwięk, która jednocześnie popsuła skrypt finałowej animacji. Gdy wróciłem do Corpus Edax, by nagrać materiał wideo do recenzji, okazało się, że za każdym razem, gdy uruchamiam grę, ma ona popsute ustawienia dźwięku i czułości myszy i za każdym razem muszę je na nowo kalibrować ręcznie w opcjach gry. A to jedynie wierzchołek góry lodowej. Po każdym wczytaniu nowego poziomu albo poprzedniego zapisu rozgrywki mysz przestaje działać, choć tu już pomaga proste włączenie i wyłączenie menu albo interfejsu. Problemów jest wiele, wiele więcej, od takich, które są niegroźne albo nawet zabawne, po takie, które potrafią wymazać kilka kwadransów rozgrywki. Mimo wszystko jednak lubię Corpus Edax. To jeden z tych przesadnie ambitnych, niszowych tytułów, w których nawet jeśli większość rzeczy nie poszła tak, jak pójść powinna, to przez całość wciąż prześwitują kości naprawdę dobrej gry. I w niektórych momentach Corpus Edax jest tą właśnie dobrą grą. Niestety są to momenty dość rzadkie i żeby się do nich dobrać, trzeba trochę przecierpieć. I mimo wszystko nie sądzę, by było warto. To rzecz tylko i wyłącznie dla osób takich jak ja, fanatyków immersive simów oraz koneserów ekscentrycznych autorskich projektów, którzy mają wysoką tolerancję na bugi i techniczne niedoróbki. Inni gracze, normalni gracze, raczej odbiją się od Corpus Edax już na etapie prologu.
Hej, wiecie, że już teraz możecie obejrzeć kilkanaście kolejnych, nieopublikowanych jeszcze recenzji? Osoby subskrybujące moje konto na Patronite od drugiego progu w górę mają dostęp do zakolejkowanych na następne tygodnie materiałów. Nową recenzję publikuję dopiero wtedy, gdy stworzę nowy materiał do kolejki, dzięki czemu moi patroni zawsze mają dostęp do kilkunastu najnowszych filmów na długo zanim pojawią się one na kanale. Plus macie też przedpremierowy dostęp do wideo esejów na moim drugim kanale, a wasze nazwiska lub pseudonimy pojawią się w napisach końcowych, takich jak te, które widzicie teraz. Do tego dochodzi też oczywiście moja dozgonna wdzięczność. Linki w opisie.